A my chcemy być tacy jak tych trzech. Kiedy widzieli ognisty piec, nie bali się. Nie bali się.
Witam Was kolejnego dnia w środowy poranek przed naszym kościołem, tutaj przed naszym krzyżem misyjnym, w tle nasze domy, nasze osiedla, wasze domy. I jak co dzień rano chcę Cię zaprosić do dobrych myśli. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć o tym, że warto pokonywać strach, że nie warto się bać, że nie warto żyć w lęku.
Jest taka historia, że przechodzą ciary, można ją przeczytać w Testamencie Starym. Chcieli chłopacy, a było ich trzech. Woleli umierać, niż popełnić grzech. Nie chcieli się kłaniać nigdy i nikomu, kłaniali się tylko jedynemu Bogu. Za to, co zrobili, do pieca ich rzucili. W piecu wielki ogień, a oni nie zginęli. Można uciekać, można się bać, można też zaufać i pokonać sobie strach.
W ogóle słuchajcie, wydarzyło się coś naprawdę niesamowitego. Wczoraj wieczorem mnie zawsze zadziwiają takie małe, drobne rzeczy, które mi pokazują, że Pan Bóg prowadzi, że Pan Bóg działa. Wczoraj wieczorem jeszcze gdzieś tam siedziałem przed komputerem, coś robiłem i już po części zastanawiałem się w jakiś sposób, o czym dzisiaj wam powiedzieć. I włączyłem sobie piosenkę o trzech młodzieńcach. Piosenka się nazywa Nie cykali się. Słuchaliście fragmentu przed, jeszcze posłuchacie reszty. I pomyślałem sobie, kurczę, może właśnie o tych trzech młodzieńcach, idealnie pasujące. A mówię, a może liturgia słowa będzie właśnie o tym. I otwieram, patrzę, słuchajcie, dzisiejsze pierwsze czytanie. Historia Szadracha, którzy wrzuceni do pieca ognistego, bo nie chcieli oddać czci obcym bogom, tak, i uratowani przez Boga z tego ognia, z tego rozpalonego pieca. I mówię, wow, Panie Boże, jak Ty genialnie prowadzisz, jak Ty pokazujesz, jak Ty inspirujesz, jak Ty prowadzisz. Zobaczcie, to jest Księga proroka Daniela, Stary Testament, trzeci rozdział Księgi proroka Daniela.
Oni dzielnie stali, nie bali się płomieni. Ludzie to widzieli, stali zadziwieni. Nabuchodonozor, który ich tam rzucił, kiedy to zobaczył, od razu się nawrócił. Wydał taki rozkaz, nie kłaniać się nikomu, tylko jedynemu, jedynemu Bogu. A morał tej historii taki tu pasuje: kto nie zdradzi Boga, ten się uratuje. Można uciekać, można się bać, można też zaufać i pokonać sobie strach.
Trzej młodzieńcy, Szadrak, Meszak i Abednego, którzy byli przymuszeni przez króla Nabuchodonozora, aby oddać cześć obcym bogom i nie chcieli tego zrobić. I mamy obraz pieca, do którego mieli zostać wrzuceni, pieca, który został przez króla Nabuchodonozora rozpalony tak mocno, że mężczyźni, którzy ten piec rozpalali, zostali strawieni ogniem, że mężczyźni, którzy wrzucali tych trzech młodzieńców do pieca, również stracili życie, również spłonęli. A więc można sobie wyobrazić, jak ogromne były to płomienie, jak przerażające źródło strachu i lęku mogło to być. A jednak ci trzej nie lękali się, jednak ci trzej mieli głębokie zaufanie, że skoro Pan jest z nimi, to nie muszą się bać, bo są pod Bożą opieką, tak? Słuchajcie, czasami rzeczywistość, której doświadczamy, która jakoś nas otacza, próbuje, jakby tak na nas oddziałuje, że wydaje się przerażająca, tak? I zły jest tym, który jest mistrzem w podsycaniu tego ognia, ognia strachu, tak? On potrafi jeszcze mocniej, jeszcze bardziej sprawiać, że dane zmartwienie, dany problem urasta w naszej głowie, w naszym sercu na jeszcze większą skalę, słuchajcie. Dlatego chcę ci dzisiaj powiedzieć, że możemy się bać. Tak, możemy się bać, możemy, nie wiem, słuchać tych wszystkich wiadomości, możemy przytłaczać się tymi wszystkimi liczbami, tak? Możemy przejmować się tym, jak będzie za miesiąc, dwa, z moją rodziną. Możemy, a możemy zaufać i pokonać strach, tak? Po co? Po co się zamartwiać? Po co dawać się przytłoczyć lękowi? Po co, jeżeli widzisz, że dane informacje, że dane rozmowy jeszcze bardziej wywołują lęk, To po co? Tak? Pokonać strach. A więc jeszcze bardziej sięgnąć po to, co dobre, jeszcze bardziej sięgnąć po bycie razem w tych wąskich gronach, w których jesteście razem. I przede wszystkim jeszcze bardziej zaufać Panu. Zaufać Panu i pokonać własny strach, bo my naprawdę nie musimy się bać. Choć może ten piec jest rozpalony i to niezmiernie intensywnie, ale ja naprawdę nie muszę się bać, bo Pan jest ze mną, bo moje życie jest w Jego rękach. Dlatego nie muszę się bać. Dlatego mogę pokonać strach z Panem Bogiem. I może z tą myślą tak bardzo mocno chcę cię zostawić. Pamiętaj dzisiaj, niech to chodzi gdzieś mocno za tobą. Nie musisz się bać. Możesz pokonać strach z Jezusem Chrystusem. Możesz jeszcze mocniej wpatrzyć się w Niego. Możesz powiedzieć Mu o tych wszystkich swoich lękach i o tym, co się zmartwia, ale nie brnij w to, tak? Nie pozwól złemu, by jeszcze bardziej w twoim sercu, w twoich oczach rozpalał ten piec, ten ogień strachu. Nie pozwól, bo naprawdę nie musisz się bać, bo mamy wielkiego Boga, jesteśmy w Jego rękach, jesteśmy Jego umiłowanymi dziećmi. Dlatego stajemy pod krzyżem Jezusa Chrystusa jako ci, którzy nie muszą żyć w lęku, nad którymi czuwa nasz Pan i Bóg Jezus Chrystus. Moi drodzy, życzę wam dobrego Bożego dnia, dnia pełnego pokoju.
Można uciekać, można się bać, można też zaufać i pokonać sobie strach. A my chcemy być tacy jak tych trzech. Kiedy widzieli ognisty piec, nie cykali się. O nie!